Cześć, siemanko, z tej strony sklep wędkarski FishMade kropka E U. E, nagrywamy ten filmik, ponieważ w internetach zaczęły krążyć e, oskarżenia, jakoby, e, jakobyśmy z Robfishem podrobili e, amerykańską przynętę, jaką jest Meduza. Tak się składa, że mamy taką e, przynętę na sklepie i chcieliśmy Wam pokazać e, różnicę, jaka jest w przynęcie naszej. Oczywiście nikt tutaj nie mówi, że nie wzorowaliśmy się na dobrej przynęcie, jaką jest Meduza, bo oczywiście to było wzorowane na tej przynęcie, nikt tego gdzieś tam nie neguje, ale chcieliśmy Wam pokazać, że ta przynęta nie została skopiowana, jak tutaj co niektórzy sobie gdzieś tam piszą, bo boli ich to, że ktoś coś zrobił, ale była to tylko i wyłącznie inspiracja. Zobaczcie, przede wszystkim na budowę. Tutaj tą, którą pokazuję, to jest oryginał. I możecie zwrócić uwagę na podstawę. Zobaczcie na te grzebienie tutaj i zobaczcie tutaj. Jeżeli ktoś twierdzi, że to jest to samo, no to chyba troszeczkę się myli, ale pokażę to z bliska. To jest nasza, a to jest ta, którą podobno mieliśmy podrobić. No, moim zdaniem jest tutaj lekka różnica. Przede wszystkim różnica jest też w budowie. Jak możemy zauważyć, tutaj mamy dzióbek, jakbyśmy to nazwali, taki, a tutaj mamy dzióbek taki papuzi, nie okrągły, jak w przypadku oryginału. Tutaj oryginał jest zdecydowanie wzorowany na e, Alienie od Savage'a, ale to już mniejsza z tym. Każdy ma prawo na czymś się wzorować, bo jakbyśmy tak zaczęli się czepiać, kto w handmade'zie się na czym nie wzoruje, to wyszłoby, że połowa światu handmade'u e, robi kopię, jak mówią tutaj co niektórzy. Mm, druga część. Proszę zobaczyć na grzebień górny. A to jest grzebień górny nasz. Jeżeli ktoś tu widzi podobieństwo, no to chyba, proszę, oryginał i nasz. Jeżeli to jest to samo, no to gratuluję. Kolejne to jest łączenie ogonów, które można zobaczyć tutaj. Ono jest połączone z korpusem. U nas czegoś takiego nie ma. Ogony są takie. U nas ogony są takie. Nie wiem, gdzie tu jest podobieństwo. Albo kopia ogonów meduzy. Ok. Kolejne. Zobaczcie na korpus. To jest oryginał. To jest nasz. Widzicie tutaj podobieństwo? Bo ja nie widzę tutaj żadnego podobieństwa, jeżeli chodzi o budowę korpusu. Proszę bardzo.
Ale być może to ja widzę coś nie tak. Jeżeli tutaj jest takie podobieństwo, to tyle. Słuchajcie, słuchajcie, podsumowując ten filmik, chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć parę słów. Jak można zauważyć, ta budowa korpusu naszej smoczycy w przekrojach jest całkowicie inna niż meduzy. Przynęta jest przede wszystkim o wiele wyższa, co widać to tutaj. Także grzebienie u nas są pionowe, tutaj mamy je pochylone. Są grubsze, sztywniejsze, zrobione głównie po to, by przynęta szybowała na płyciznach, więc to jest tutaj taką, taką podstawą. Też dobór samego plastizolu, jakiego używamy, ma ogromne znaczenie, bo w oryginale przynęta jest robiona z plastizolu miękkiego, u nas jest zrobiona naprawdę z bardzo, z bardzo twardego, tak by ogony pracowały szeroko i dawały taką szeroką falę akustyczną. Więc tutaj sama konstrukcja ogona, która jest no całkowicie inna jak w meduzie, grubość, budowa oraz szerokość w naszym przypadku jest tutaj dokładnie przemyślana, po to, żeśmy to robili, by zapewnić taką odpowiednią pracę, ale przede wszystkim zapobiec plątaniu się ogonom, bo tutaj kiedy chcieliśmy zastosować trochę cięższe, cieńsze ogony, one się po prostu zwyczajnie ze sobą plątały. Ale tak już zupełnie w roli podsumowania, żeby zakończyć ten temat, to chciałem tylko powiedzieć <laughs> jedną rzecz, że taką jedną z metod kreowania takich innowacji, jak tutaj mamy do czynienia, jest metoda TRIZ, jeżeli, jeżeli e, mogę tutaj tak przybliżyć. Jest to taka metoda, która polega w sumie na dokładaniu małych cegiełek e, w budowaniu, w budowaniu swojego produktu według, według produktu, który już istnieje. E, czyli my tutaj ewidentnie dodaliśmy cegiełki tak by ulepszyć e, albo stworzyć pracę taką, jaka nam odpowiada, jeżeli chodzi o meduzę. No i myślę, że to już wystarczy, wystarczy tyle tych wyjaśnień, bo, bo ja tutaj naprawdę nie widzę potrzeby jakiegoś takiego tłumaczenia się z tego, bo my nie zrobiliśmy żadnej kopii, zrobiliśmy przynętę od nowa, także tutaj te spekulacje, gdzie tam, <laughs> gdzie tam, gdzie tam coś, coś takiego się dzieje, chcieliśmy to po prostu pokazać i zapobiec tutaj niepotrzebnemu e, denerwowaniu się co niektórych, e, pokazaniu. No to widać doskonale, no przecież nasza przynęta jest zupełnie inaczej zbudowana e, i myślę, że na tym trzeba tutaj po prostu zakończyć temat, bo, bo nie widzę dalej sensu ciągnięcia tego w kółko tego samego. Także pozdrawiam serdecznie e, i do zobaczenia na targach Evolution. Będzie nas można spotkać oczywiście na stanowisku u Robfisha jedenaście, sto jedenaście oraz sto dwanaście. Serdecznie zapraszamy. Na pewno wpadnie Wam ta przynęta do gustu. My żeśmy ją testowali od sierpnia.
I naprawdę dawała fajne efekty, co będziecie mogli zobaczyć na filmikach, które pokażemy na Evolution. Zazwyczaj nie bawię się w coś takiego, nigdy w życiu nikogo nie skopiowałem, nigdy w życiu nie odbiłem żadnej przynęty. E, ci, co nas znają, wiedzą doskonale, że nawet jak robimy formę i ktoś zgłasza się o nas o kopię jakiejkolwiek przynęty, wysyłamy go z kwitkiem. Że podsumowując, chciałem Wam podziękować za to, że oglądnęliście ten filmik, dobrnęliście do końca. My już kończymy tutaj nagrywanie, ponieważ niezbyt mamy czas na to, żeby się gdzieś tam e, wybijać i przepychać po internetach e, takimi sprawami. Myślę, że doskonale pokazaliśmy różnicę, jeżeli chodzi o budowę tej przynęty. No a jak ktoś chce sobie mówić, to niech mówi po prostu. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia na targach, jesteśmy w kontakcie.